Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj, dziecineczko żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, coś się narodził tej nocy, tyś nas wyrwał z czarta mocy, coś się narodził tej nocy, tyś nas wyrwał z czarta nocy. Witaj, Jezu nam zjawiony, witaj dwakroć narodzony, raz z Ojca przed wieków wiekiem, a teraz z matki człowiekiem, raz z Ojca przed wieków wiekiem, a teraz z matki człowiekiem. Któż to słyszał takie dziwy, Tyś człowiek i Bóg prawdziwy, Ty łączysz w boskiej osobie dwie natury różne sobie, Ty łączysz w boskiej osobie dwie natury różne sobie.